Cześć, siemanko, z tej strony Rufus, a dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć własnego smoka. Więc pierwsze, co trzeba zrobić, to iść na huba, iść do portalu, byle jakiego, Faewilds, i trzeba poszukać e, biomu. To jest taki z motylkami akurat, ale tutaj go nie ma, więc idziemy jeszcze raz. Retry. I jeśli jesteśmy już na hubie, znowu trzeba jeszcze raz. Matko, zacięło się. Dobrze. Jesteśmy na hubie i teraz trzeba znaleźć biom motylkowy jeszcze raz do portalu. Jak widzicie, mam własnego smoka. Pokażę wam jeszcze do mojego drugiego, tylko idziemy teraz na to. Zobaczymy, może taki biom motylkowy. Od nazwy zależy. Musimy właśnie wykonywać na tym biomie. Faewilds, czyli to jest motylkowy. Motylkowy jest, jest. Lecimy szybko tak w tę stronę. Może pokażę wam tego drugiego smoka, na, na którym można latać. A nie ten, przepraszam. To jest mały, a to jest duży. I smok ewoluuje trzy razy. Jakby ktoś nie wiedział. Tylko lecimy, lecimy. Jest tutaj też bonus y, postaci. Na przykład y, kto ma y, kto ma bonus, na przykład Lunar Lancer, kto ma Lunar Lancera i wykonuje właśnie nim misję, to dostaje y, jako trzy. Nie trzeba robić pięć dungeonów, a trzeba tylko dwa razy. Bo się dostaje ten jako trzy. Lecimy. Może zmienię postać, żeby było szybciej. O, widzicie? Jak widzicie? Zmieniłem na Lunar Lancera i dostałem trzy. Jeszcze tylko jeden dungeon. Może pomogę. Ajajaj. Idziemy szybko na bossa.
No i dostaliśmy. Dostaliśmy, y, dostaliśmy tutaj i potem za czterdzieści tych dostaje się skrzynki, ale według mnie to się one nie opłacają. Yy, mało się dostaje z nich Dragon Coinów, bo mogą też dropić fluxy, więc dostaliśmy teraz Dragon Coiny. Yy, co każdy jest bonus, yy, daily bonus, czyli dzienny bonus, na przykład co o, trzy, o dwunastej się dostaje e, e, dodatkowe pięć, ale tak to się dostaje po jednym. I, yy, i te yy, challenge są, yy, są co, yy, są co w każdej godzinie, na przykład o jedenastej, dwunastej, trzynastej. Nie może być na przykład o trzynastej pięć czy coś takiego. Więc jeśli już mamy uzbieranych dużo coinów, to idziemy na huba. Idziemy w tę stronę. Tu jest takie, taka statu-, statuetka smoka. Idziemy tutaj, dragon, i kupujemy, wybieramy sobie smoka, bo można go skraftować, ale to bardzo dużo coinów się płaci. I musimy uzbierać na smoka za pie-, za pięć się dostaje, y, takiego małego smoka, którym na nim można, tylko towarzysz. O, taki jak tutaj widzicie, tutaj za mną chodzi. Y, a za dziesięć się dostaje takiego małego smoka, za dwadzieścia pięć się dostaje, y, ozdoby, za pięćdziesiąt jest ewoluowany, a za sto już jest największy i on umie strzelać. Więc, y, jak widzicie, trzeba jeszcze i trzeba uzbierać tych. I ja sobie wybrałem na przykład neonowego, tego co tutaj mam, no i klikam craft. Tutaj są materiały. No i się craftuje. Kiedy już skraftowałem, po prostu klikam, yy, na, na to lewym przyciskiem myszki. Tak jak widzicie. Im więcej, tym, im więcej tego mamy, tym lepiej. Więc jeśli mamy więcej tego, tym odblokowujemy więcej umiejętności smoka. Czyli na przykład latanie i strzelanie. Więc, yy, to by chyba było na tyle. Więc do następnego odcinka z Trove. Dzięki za oglądanie.